Jednoślad.pl.
Cześć, tutaj Rudy, jestem w Jeleniej Górze, piję chyba najlepsze cappuccino w okolicy. Dzisiaj chciałbym bardzo szybko porozmawiać o trójkołowych motocyklach na prawo jazdy kategorii B. Od grudnia zeszłego roku, od grudnia 2018, kierowcy posiadający prawo jazdy kategorii B mogą jeździć także trójkołowymi motocyklami. Od 2014 roku, jak zapewne wszyscy wiemy, mogą jeździć motocyklami o pojemności 125 cm3. I teraz co trzeba wiedzieć? Trójkołowe motocykle w świetle prawa to nie każdy motocykl, który ma trzy koła. Trójkołowy motocykl w świetle prawa to motocykl, który posiada specyficzną homologację. Jest to homologacja L5E. Standardowo motocykle posiadają homologację L3E i na przykład taka Yamaha Niken albo Niken, jak to my mówimy, posiada motocyklową homologację i nie nadaje się na jeżdżenie na prawo jazdy kategorii B. Ale z drugiej strony taki niewyglądający do końca jak motocykl Can-Am Spyder posiada homologację L5E i możecie nim spokojnie jeździć właśnie na samochodowe prawo jazdy. No jak już jesteśmy przy modelach, to taka szybka lista. Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to oczywiście Piaggio MP3, jeden z pierwszych trójkołowych motocykli, który przychodzi mi do głowy. W przypadku tego maxi scootera warto zwrócić uwagę na to, że używane modele, niektóre z pierwszych lat produkcji, posiadają motocyklową homologację, więc koniecznie sprawdźcie, czy wasz skuter posiada homologację L5E jeszcze przed zakupem. Konkurencyjnym modelem dla Piaggio jest Peugeot Metropolis. Moim zdaniem jeszcze ciekawsza propozycja, bo Peugeot Metropolis posiada chociażby bagażnik, co nie jest takie oczywiste. Takimi maxi skuterami o pojemności 400-500 cm3 spokojnie można jeździć także w trasy. Ja mam spore doświadczenie w jeżdżeniu na trasie Warszawa, Szklarska Poręba i z powrotem na weekend. Jeździłem maxi skuterami i czasami było wygodniej niż na normalnym motocyklu, więc to nie tylko bardzo funkcjonalne rozwiązanie do jazdy po mieście, ale także na wypady. Jeżeli maxi skutery są ultra funkcjonalne i praktyczne, to po drugiej stronie są trochę może mniej funkcjonalne, ale super zabawowe i świetne do jazdy pojazdy Can-Ama. W zeszłym roku testowałem Can-Ama Ryker i Ryker to takie połączenie quada ze skuterem <laughs> śnieżnym. Do wyboru dwie wersje silnikowe, 600 i 900, automatyczna skrzynia biegów, zintegrowany system hamulcowy, wspomaganie kierowniczy, kontrola kierownicy, kontrola trakcji. Myślę, że każda osoba, i mówię to bez krzty przesady, każda osoba, która posiada prawo jazdy samochodowe, prawo jazdy kategorii B, jest w stanie wsiąść na Rykera i bezpiecznie nim się przemieszczyć, bo to jest po prostu łatwe. On jest łatwy w prowadzeniu, na pewno nie trudniejszy niż samochód. W Rykerze fajne jest to, że mimo że to nowy sprzęt, jego cena też nie jest porażająca, bo Tańsze modele 600 zaczynają się od 40 kilku tysięcy złotych. Dużo droższy jest oczywiście Spyder, to większy model, popularny także w Polsce, taki bardziej turystyczny, może mniej młodzieżowy, ale także świetnie wyposażony i na pewno robiący wrażenie na sąsiadach. A jak już jesteśmy przy ciężkich i drogich motocyklach, to nie sposób wspomnieć o Harley'u. Harley posiada dwa modele w swojej ofercie, które spełniają nasze wymogi. Jest to model Freewheeler i model Triglide. Harley'e z całej tej stawki są takie najbardziej motocyklowe, posiadają wielkie silniki V2, super brzmienie i dwa koła z tyłu zamiast dwóch koł z przodu. No ale oczywiście ceny zaczynają się od 100 tysięcy złotych w górę, więc to może nie rozwiązanie dla każdego. Jeżeli miałbym prawo jazdy kategorii B, a nie miał motocyklowego, to chyba w pierwszej kolejności zdecydowałbym się na maxi scooter. To ultra praktyczne, wygodne, łatwe w prowadzeniu sprzęty, które nadają się nie tylko do jazdy po mieście, ale także na wypady poza nie. Ja chyba skierowałbym się w stronę Peugeota Metropolis, bo ma ten fajny, otwierany kufer z tyłu, ma kilka ciekawych rozwiązań, o których możecie poczytać w naszych publikacjach. Do tego założyłbym kuferki, wysoką szybę i mam idealny sprzęt do jazdy, zanim zdecyduję się na prawo jazdy kategorii A. Inna sprawa, że może wtedy nigdy nie potrzebowałbym robić kategorii A. Pomyślcie, co o tym myślicie, jaki pojazd mojej listy wam się podoba. Może macie jakieś inne propozycje, to oczywiście nie są wszystkie trójkołowce, którymi można jeździć na prawo jazdy kategorii B. Subskrybujcie kanał Jednoślad. Podrzucę też linki na dole do naszych publikacji na temat trójkołowców, więc tam możecie poczytać więcej. Ja wracam do kawy i biorę się za robotę. Na razie, cześć.
Jednoślad.pl.